List świętego Pawła do Tytusa, rozdział 1. Paweł, sługa Boga, apostoł zaś Jezusa Chrystusa, stosownie do wiary wybranych Bożych i poznania prawdy zgodnie z pobożnością, z powodu nadziei życia wiecznego, które przed wiecznymi czasami obiecał niekłamiący Bóg, a we właściwych czasach objawił swoje słowo. W głoszeniu, które zostało mi powierzone według nakazu naszego Zbawcy, Boga, do Tytusa, prawowitego syna według wspólnej wiary. Łaska i pokój od Boga Ojca i od Chrystusa Jezusa, naszego Zbawcy. Pozostawiłem cię na Krecie po to, byś uporządkował pozostałe sprawy i ustanowił po miastach prezbiterów, jak ci nakazałem. Jeśli ktoś jest nienaganny, mąż jednej żony, ma wierzące dzieci, nie pod zarzutem rozpasania lub niekarności. Biskup bowiem jako zarządca Boży powinien być nienaganny, niesamowolny, nieporywczy, niepijący, niewładczy, niechciwy zysku, ale gościnny, przyjazny temu, co dobre, rozsądny, sprawiedliwy, ofiarny, zdyscyplinowany, trzymający się zgodnie z pouczeniem wiernego słowa, aby był w stanie zarówno zachęcić zdrowym pouczeniem, jak i przekonać przeciwnych. Wielu bowiem jest i niekarnych, próżnych gadułów, zwodzicieli, zwłaszcza tych z obrzezania, których trzeba uciszyć, gdyż oni całe domy wywracają, ucząc, czego nie trzeba, dla brzydkiego zysku. Jeden z nich, ich własny prorok, powiedział: Kreteńczycy zawsze kłamcy, złe bestie, brzuchy leniwe. Świadectwo to jest prawdziwe. Z tego powodu karć ich surowo, by byli zdrowi w wierze i nie zważali na żydowskie mity oraz przykazania ludzi, którzy odwracają się od prawdy. Dla czystych wszystko jest czyste, dla skalanych zaś i niewierzących nic nie jest czyste. Ale skalane są zarówno ich umysły, jak i sumienia. Utrzymują, że znają Boga, lecz swoimi czynami zapierają się Go. Są obrzydliwi, nieposłuszni i niezdolni do żadnego dobrego dzieła. Rozdział 2. Ty natomiast mów to, co odpowiada zdrowemu pouczeniu. Starsi mają być trzeźwi, godni szacunku, rozsądni, zdrowi w wierze, miłości, cierpliwości. Starsze podobnie, w prowadzeniu się czcigodne, nieobmawiające, niezniewolone nadużywaniem wina, uczące tego, co szlachetne, aby zachęcały młodsze, by były kochające mężów, kochające dzieci, rozsądne, czyste, gospodarne, dobre, uległe własnym mężom, żeby Słowu Bożemu nie bluźniono.
Młodszych podobnie zachęcaj do bycia rozsądnymi. We wszystkich stawiaj siebie za wzór szlachetnych czynów. W nauczaniu dbaj o nieskazitelność, godność, słowo zdrowe, bez zarzutu, aby ten, kto się przeciwstawia, był zawstydzony, nie mając nic nagannego o nas do powiedzenia. Słudzy mają podporządkować się własnym panom we wszystkim, być przyjemni, nieuparci, niepodkradający, lecz wykazujący się wszelką szczerą wiernością, aby naukę naszego Zbawcy, Boga, zdobili we wszystkim. Pojawiła się bowiem łaska Boża zbawienna dla wszystkich ludzi, pouczając nas, abyśmy wyrzekli się bezbożności oraz światowych pożądań i żyli w tej obecnej dobie rozsądnie, sprawiedliwie i pobożnie, w oczekiwaniu szczęśliwej nadziei i pojawienia się chwały wielkiego Boga i Zbawcy naszego, Jezusa Chrystusa, który wydał za nas samego siebie, aby nas wykupić od wszelkiej nieprawości i oczyścić sobie lud szczególny, gorliwy w szlachetnych czynach. To mów i tak zachęcaj, i do tego przekonuj z całą powagą. Niech cię nikt nie lekceważy. Rozdział 3. Przypominaj im, że mają być poddani, posłuszni zwierzchnościom, władzom, być gotowi do wszelkiego dobrego dzieła. Nikomu nie bluźnić, nie wdawać się w spory, być uprzejmi, wszystkim ludziom okazujący wszelką łagodność. Bo i my byliśmy niegdyś nierozumni, nieposłuszni, błądzący, zniewoleni przez pożądania i różnorodne rozkosze, żyjący w złości i zazdrości, znienawidzeni i nienawidzący się nawzajem. Gdy jednak pojawiła się dobroć i miłość do ludzi, Zbawiciela naszego Boga, zbawił nas nie z uczynków, które my dokonaliśmy w sprawiedliwości, lecz według swojego miłosierdzia, przez kąpiel odrodzenia oraz odnowę Ducha Świętego, którego wylał na nas obficie przez Jezusa Chrystusa, naszego Zbawcę, abyśmy usprawiedliwieni Jego łaską stali się dziedzicami według nadziei życia wiecznego. Wiarygodne to słowo i chcę, abyś przy tym obstawał, aby ci, którzy zaufali Bogu, skupili się na przodowaniu w szlachetnych uczynkach. To jest szlachetne i pożyteczne dla ludzi. Natomiast głupich dociekań i rodowodów, i sporów, i kłótni prawnych unikaj. Są bowiem nieużyteczne i próżne. Człowieka wywołującego rozłamy po pierwszym i drugim ostrzeżeniu unikaj, wiedząc, że taki jest wypaczony i grzeszny, będąc samopotępiony.
Gdy poślę do ciebie Artemesa lub Tychikosa, postaraj się przyjść do mnie do Nikopolis, gdyż tam postanowiłem przezimować. Pilnie wypraw w drogę Zenesa, prawnika, i Apollosa, aby niczego im nie brakowało. Niech zaś i nasi uczą się przodować w zaspokajaniu pilnych potrzeb, aby nie byli bezowocni. Pozdrawiają cię wszyscy, którzy są ze mną. Pozdrów przyjaznych nam w wierze. Łaska niech będzie z wami wszystkimi.